W tym gospodarstwie wiele owoców i wykonujecie wiele przetworów.
Nasze produkty jednak różnią się od tych marketowych, bo patrząc na same owoce, zbieramy je systematycznie codziennie. Do sklepu, do klienta trafiają świeżutkie, po pierwsze, ale zacznijmy od początku. Uprawiamy to wszystko metodą proekologiczną, nie stosując chemii, żadnych środków chemicznych, oprysków. Staramy się, żeby były jak najładniejsze, najzdrowsze i najsmaczniejsze. Wybieramy do tego specjalnie odmiany, które spełniają te wymogi. Z tych owoców również, które nam zostają, robimy soki, robimy dżemy. Są to dżemy albo z małym dodatkiem cukru, albo w ogóle bez dodatku. Smak i jakość jest jednak różna od tych marketowych.